Ciekawostką jest to, że zmierzymy się dzisiaj z czymś, co w życiu jest straszne i nie powinno się tego robić. Jest moralnie wątpliwe, ale w serialach zdarza się bardzo często, mianowicie będą to...
Zdrady.
Dzień dobry, witajcie w programie Super Seriale, programie, którym Agnieszka Pyź, najbardziej znana, podziwiana i lubiana znawczyni polskich seriali, opowie wam rzeczy niesamowite, a ja będę spróbował wyciągnąć z niej jeszcze więcej informacji o serialach. Właśnie, bonjour, Agnieszka.
Witaj, witajcie.
Ciekawostką jest to, że zmierzymy się dzisiaj z czymś, co w życiu jest straszne i nie powinno się tego robić. Jest moralnie wątpliwe, ale w serialach zdarza się bardzo często, mianowicie będą to...
Zdrady.
Agnieszka, ile zdrad przygotowałaś na dzisiaj, powiedz?
Przygotowaliśmy ranking 5 zdrad. Oczywiście wisienką na torcie będzie zdrada wszechczasów, zdrada najbardziej spektakularna we wszystkich serialach, ale dawkujemy emocje. Zaczynamy od tych, które wzbudzały emocje wśród widzów, ale może nie przyczyniły się też do śmierci bohaterów.
To jest tak, że miałaś z czego wybierać, jeśli chodzi o zdrady?
Tak, wiesz co, polskie seriale, produkcje, które...
Zdradą stoją.
Dokładnie.
Naprawdę?
Dokładnie. Zdrada to jest chyba najbardziej chwytliwy wątek, jaki może się pojawiać we wszystkich w zasadzie produkcjach. Ośmielę się twierdzić, że nie znam serialu, w którym w jakimkolwiek sezonie nie byłoby ani jednej zdrady. Do tego stopnia.
No ale to też jest chyba taka dobra zwrotnica, żeby trochę się więcej zadziało.
Dokładnie. Najczęściej zdrada do czegoś prowadzi, tak?
Mhm.
Żeby do zdrady doszło, musimy też wprowadzić bohaterów w ten specjalny, romantyczny nastrój, który do zdrady ich nakłoni.
Mhm.
No i najczęściej zdrada przynosi fatalne skutki nie tylko dla zdradzających, ale także dla wszystkich z ich otoczenia.
Ta pierwsza zdrada to?
Zdrada Izy z Radkiem, ale oczywiście zdradzony został Marcin, czyli mąż Izy.
Ja widzę, że ty się kochasz w dwóch mężczyznach i właśnie nie wiesz, którego wybrać.
Radek jest współpracownikiem Izy. Pracowali razem w lokalnej redakcji Głosu Gródka. No i tam, no tak to wyglądało mniej więcej, tak?
Siedzieli po godzinach, powiedz.
Na tym się zaczął wątek zdrady i w zasadzie na tym też się kończy, bo dalej razem pracują, więc to jest zdrada, która też zahacza o życie zawodowe bohaterów.
I to jak poczekaj, to ona go zdradziła i teraz...
Ona zdradziła męża ze swoim podwładnym, jest z tym Radkiem, są już nawet po ślubie.
Ale jest z tym Radkiem, czy nie?
Wątek, co prawda, w M jak Miłość w ostatnim sezonie, w ostatnich odcinkach minionego sezonu został mocno wyciszony.
Mhm.
Radek zszedł troszeczkę na dalszy plan. Zajęły go za bardzo obowiązki służbowe, żeby zajmować się żoną, <laughs> młodą żoną, którą do zdrady nakłonił, ale powrócą w nowym sezonie od września, więc na pewno będzie się sporo działo.
Pracują razem, są małżeństwem, on nie ma dla niej czasu.
Dokładnie. To tak wygląda. Kiepskie to trochę ze strony Radka, ale podejrzewam, że scenarzyści serialu też tak tą postać Radka chcą ustawić, no bo w końcu jest tym złym, tak? Rozbił rodzinę Izy i Marcina.
A czy to on ją nakłonił?
Tak, on ją nakłonił do zdrady.
I co to była za zdrada?
Zdrada, ale co, no wiesz co, nie no, wszystko było w porządku, ale no przykra zdrada, przykra pod tym względem, że nawet Iza jej bardzo szybko zaczęła żałować.
Ale wzdechnęłaś, co z nią było nie tak?
Na tyle szybko, że zaraz po zdradzie, czyli kiedy była scena łóżkowa w M jak miłość, Iza już oczywiście wylewała gorzkie żale, że jak mogła to zrobić Marcinowi, więc Radek niezbyt się długo nacieszył tym miłosnym nastrojem.
A to był taki romantyczny nastrój, że wiesz, wieczór, czy w pracy?
Nie, nie, to był... Nie, nie, mieszkanie Radka, tak, po pracy, ale romantyzmu tutaj żadnego, tak.
Udawanie, że dłużej zostali.
Coś w tym stylu, no. Iza zawsze szukała u Radka pocieszenia, jakiś tam kryzysik małżeński się pojawił, ale nie na tyle spektakularny, żeby do zdrady mogło dojść, więc podejrzewam, wszyscy zresztą, każdy widz oglądając i śledząc losy bohaterów M jak miłość podejrzewał, że troszkę ta zdrada była na wyrost, no ale nie oszukujmy się, miała rozbić związek Izy i Marcina.
Rozbiła.
Rozbiła.
Dobrze, czy będziemy oglądać te zdrady?
Będziemy oglądać tę zdradę, mamy tę scenę zdrady i mamy...
Dobra, to jedźmy Iza z Radkiem, biedny Marcin, jedźmy z tym.
Tutaj nikt nie planuje czegoś, to raczej wynika właśnie nie z głowy, a z emocji, z serca. I mimo że ona na pewno kocha Marcina dalej, kocha oczywiście swoje dzieci, no to gdzieś poczuła coś do Radka.
Widziałeś, jak Iza rozmawia na ulicy z jakimś gościem. I na tej podstawie powiesz Marcinowi, że jego żona ma romans? Marcin!
Myślę, że w tym wypadku Marcin po prostu dochodzi do ściany i nie widzi innego rozwiązania. Cierpią wszyscy w takiej relacji. Chcę rozwodu.
Ale Bobu naważyła.
Dokładnie. Jesteś pod wrażeniem pewnie.
Nie, jest mi strasznie źle. Ja w ogóle już, wiesz, serialowo jak serialowo uważam, że zdrady to jest najtańsza forma rozrywki, jaka istnieje na świecie.
I pewnie nigdy nie minie, tak?
Najgorzej. Ale no trudno. W każdym razie, szczególnie, że nie, jakby wiesz, no kolega Roznerski to nie jest jakiś tam z trzeciej łapanki, jeżeli chodzi o przystojność, a kolega Radek z pracy, nie ujmując aktorowi, jakby trochę jestem w szoku.
No, wybór Izy, tak? Wybór Izy, który niestety, tak jak wspomniałam na początku, ma konsekwencje aż...
Ale on to, rozumiem, ten Radek to ukartował. To nie jest tak, że to zaplanował.
Zaplanował to sprytny manipulant, dosyć podła postać od samego początku, jak tylko się pojawił w serialu, więc krok po kroku dopiął swego.
Życzmy mu, żeby skończył w kartonach za swoje złe czyny. To było miejsce pierwsze.
To było pierwsze, dokładnie.
Dobrze, to dawaj dwójkę. Co się kryje pod dwójką?
Zostajemy w temacie M jak miłość, Andrzej Budzyński i Julia Malicka.
Aha.
Zdrada, która jest związana również z życiem zawodowym bohaterów serialu M jak miłość. Niestety też ma przykre konsekwencje dla małżeństwa Andrzeja i Magdy.
Też małżeństwo jest na granicy rozpadu. Ostatecznie do rozwodu nie dochodzi, ale bywają naprawdę dramatyczne momenty.
Jak do tego doszło?
Zdrada też ma miejsce z dala od oczywiście najbardziej zainteresowanej osoby, czyli zdradzonej Magdy. Wyjazdowa konferencja prawników we Wrocławiu.
Boże, wyjazdy służbowe to jest jakiś kryptonit w ogóle, chciałem powiedzieć. W życiu i w serialach. Zło.
Brzmi strasznie w twoich ustach, no ale nie było aż tak strasznie. No, nastrój był odpowiedni, tak? Sprzyjający, zacieśnienie relacji służbowych między prawnikami.
Ty ich tłumaczysz, Aga.
No, troszeczkę tak, no ale jak inaczej tłumaczyć coś, coś w zasadzie odbyło się bardzo szybko, poza udziałem widzów, bo widzowie de facto nie widzieli tej zdrady, widzieli tylko jej konsekwencje, poranek po zdradzie, no i coś, co doprowadziło do zdrady, czyli ten wieczór w barze, kilka drinków. Teoretycznie Andrzej Budzyński nie powinien się tak szybko upić. Nie wiemy, dlaczego tak szybko się upił, no ale jakoś do tego pokoju Julii musiał dobrnąć.
Poczekaj, chcesz mi powiedzieć, że to była tylko scena, że rano i takie...
Dokładnie.
To zobaczmy, to ja jestem, żebyśmy to zobaczyli teraz.
To jest chyba tak, że ten alkohol i ten nastrój takiego lekkiego napięcia, które tam jakoś się wytwarza, ich znajomość z dawnych lat spowodowała, że Julia się przed nim otwiera.
To, że od współczucia do namiętności jest niedaleka droga, no to chyba wszyscy wiedzą.
No i nie odbiera, no.
Tyle wiemy o sobie, na ile nas sprawdzono, a sprawdzamy się każdego dnia.
Andrzej, poczekaj.
Potem, dobrze? Potem porozmawiamy. Każdą relację można skończyć w dowolnym momencie wtedy, kiedy się podejmie decyzję. Tę decyzję po prostu Andrzej podjął chyba za późno.
Pamiętasz, że twoja żona ma chore serce? A?
Pany od razu.
Złapany od razu. Najszybciej jak się tylko mogło. Fatalny poranek dla Andrzeja.
No i bardzo dobrze. W sensie, no jeżeli ktoś kombinuje, no kolorowe drinki, ale tu bardzo ważna rzecz padła, że oni się znali już wcześniej.
Dobrze mu tak.
A kto tu kogo wykorzystał?
Julia wykorzystała Andrzeja. Tej wersji się trzymamy i będę jej bronić jak lwica. Julia była to zła.
Ale tak było na serio, że ona była tą złą?
Tak. To była zła kobieta.
Normalnie, bo to zła kobieta była.
Znaczy dalej jest, bo dalej gra w serialu, ale troszeczkę wątek Julii został złagodzony i bohaterka też już ma inny wymiar.
Bardzo mi się podoba życiowość tej sytuacji, bo on siedzi na toalecie rano, wiesz, i przy otwartych drzwiach.
Nie, źle zauważyłeś. On siedział na krawędzi łóżka, drzwi były otwarte, ona była w toalecie, brała prysznic.
A ja myślałem, że on siedział i patrzył, no to źle widziałem.
Nie, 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 to było, wiesz, fragment bielizny na krawędzi łóżka, kawałek wody.
Bo chciałem powiedzieć, że zdrada zdradą, ale już załatwianie się przy sobie, przy otwartych drzwiach jest już takim zaufaniem.
Nie, nie, no aż tak daleko.
Naprawdę, to w ogóle...
To by poszło zbyt daleko, nie.
Ja wiem, że to chodziło o taki ten... Dobrze, no to było dwójeczka, co z nimi i zamówisz ciszej.
Miejsce drugie.
Tak.
No, zdrada się skończyła tym, że było o krok od rozwodu Andrzeja z Magdą. <gasps> Całe szczęście, małżeństwo zostało uratowane.
Dobra ta żona. A on się przyznał?
Dobra, przyznał.
O,
Skomplikowana sytuacja, nie zagniesz mnie, bo sytuacja była na tyle skomplikowana.
nie chodzi o zagięcie, tylko o twoją reakcję.
Przywołuję w pamięci te sceny. No scena była, musiał się przyznać, wszyscy wokół wiedzieli. W zasadzie nie było osoby, która nie wiedziała o tej zdradzie, więc Magda była ostatnią osobą, która się o tym dowiedziała. On się przyznał, ale ona też wcześniej zaczęła się troszeczkę domyślać. No ale przyznanie się do winy było, bicie się w piersi było, więc wszystko tak, jak być powinno, się skończyło.
Dobra, to do... Dobrze, numer 3 poproszę.
Numer 3, najświeższa zdrada, jaka mogła być. Zmieniamy troszeczkę serial, zostajemy w TVP, ale to Barwy Szczęścia i Bruno i Karolina.
Mhm.
Zdrada najświeższa z tych względów, że miała miejsce na początku poprzedniego sezonu. Co prawda jesteśmy przed kolejnym, czyli przed tym, który startuje we wrześniu, ale zdrada, która będzie miała również ciąg dalszy w tym sezonie.
Mhm. Okej. Kto tu kogo oszukał?
No, czy oszukał? Bruno jest raczej tą osobą zdradzającą, która bardzo się miota, nie żałuje tego, co robi, chociaż mówi zupełnie coś innego. Bruno zdradza swoją żonę Bożenę z Karoliną, recepcjonistką ze swojego hotelu, który prowadzi razem z żoną.
Boże.
No, bywa i tak. To są też ciężkie tematy, jeśli się z kimś tak długo pracuje.
Ale poczekaj, poczekaj, chwileczkę, Agnieszko. Mówisz, że on to robi, w sensie to nie była zdrada jednorazowa.
Tak to miało wyglądać. Miała być zdrada i miała być jedna namiętna noc w gabinecie Bruna na biurku, ale skończyło się na czymś więcej.
Ale Okej.
Także rozwojowa sytuacja. Bruno niby żałował, niby przepraszał Bożenę, chciał ratować małżeństwo, ale ostatecznie wszyscy wiemy i widzowie to wiedzą, fani serialu to wiedzą, a nawet ci, którzy co jakiś czas śledzą serial, wiedzą, że Bruno z Karoliną zostanie w nowym sezonie. Karolina już się pojawiła w nowej czołówce serialu, zajęła miejsce Bożeny, więc rozwód to tylko kwestia czasu.
Biedna Bożena.
Nie.
Ale ona coś z nią było nie tak, że on ją tak ten...
No właśnie nie, no atrakcyjna, oddana żona, może trochę za bardzo czepliwa, no bo faktycznie wątek kryzysu tam małżeńskiego jakiegoś gigantycznego się nie pojawił, ale Bożena była taką osobą, która wiecznie miała do Bruna pretensje o to, że zbyt wiele czasu poświęca pracy, tak?
Ale miała rację.
Miała rację, no jakby nie poświęcał tyle czasu pracy i rozwoju ich hotelu, to by siedział w domu i Karolina by na niego sideł swych nie zostawiła.
To by siedział w domu. Sideł swych. Zobaczmy w takim razie zastawianie sideł.
Bzdura, przestań, Bruno.
Użalam się nad sobą?
Nie użalasz się nad sobą, po prostu nie masz z kim podzielić się tym, co czujesz.
I z tobą chyba też nie powinienem, co?
Dlaczego? Chyba już pójdę.
I jak? Jesteś pod wrażeniem?
No powiem ci, że jak na polskie seriale, to muszę przyznać, że nie żebym miał słabość dla scen, nie żebym miał słabość do scen dla dorosłych, ale jednak, no nie oszukujmy się, tu jest jakby ząbek dalej. To nie jest tak, że krzyk za drzwi albo leżący stanik jak przy trójeczce, tylko już tak konkretnie złap za lejce, <laughs> powiedziałbym.
No tak było i wierz mi na słowo, kolejne sceny były mniej więcej tak samo gorące.
Agnieszka, zapytam cię wprost, czy Karolina była tego warta?
Dla Bruna tak, no ale czy
Ale w ogóle jak myślisz, ona jest taka, wiesz, że warto było Bożenę odpalić?
Dlaczego twoja matka wczoraj powiedziała do Karoliny, żeby dała ci
bym Bożeny nie odpalała? No rodzina, mają dziecko.
Też mi się tak wydaje, ale pytam tylko, bo ja to Karoliny nie znam za bardzo, po prostu spytam.
No ja ją znam tylko z serialu, więc dla mnie jest postacią dosyć szemraną. Uwielbiam to słowo, ale w tym kontekście jest.
Czyli rozumiem, że jej się opłacało zawładnąć szefem.
No, w każdym wymiarze, no.
No dobra, to co mamy pod czwórką w takim razie?
Marek Zimiński i Natalia z Na Wspólnej. To była też zdrada związana ciut też, no nie wiem, tak może jakoś niekoniecznie rozstrzeliłam tych bohaterów zdradzających, ale zdrada, która też się zaczęła od jakichś tam zawodowych relacji, tak? Natalia była menadżerką w restauracji.
Trzeba uważać w pracy w zasadzie.
No właśnie chyba reasumując cały nasz wątek zdrad, no to będziemy zmierzać do tego wniosku, że <laughs> pracy najgorzej.
W pracy najgorzej. No nie, bo myślę, nie, czy, no nie, wyjazd służbowy, znaczy w ogóle to jest kryptonit, to już mówiliśmy.
Najciemniej zawsze pod latarnią.
No dobra, przepraszam, przerwałem ci.
Tu nie było wyjazdu służbowego, delikatne podchody Natalii, trwające kilkanaście, o Natalia winna.
Czyli Natalia winna.
No, podejrzewam, że 3/4 zdrad, no to jednak kobieta w jakiś sposób kusi tego męża, ojca, rodziny, tego, który ma być spoiwem całej rodziny. No w tym przypadku było podobnie. Marek zawsze uchodził za wiernego, kochającego męża Danusi, no i nagle przytrafiła mu się Natalia.
Ale to trochę naciągane, bo wydaje mi się, że najczęściej, no jakby, oczywiście mówię to w moim jakby takim subiektywnym spojrzeniu, ale to chyba faceci mają najwięcej na sumieniu, tak życiowo, ale no w serialach musi się trafić jakaś taka kombinatorka. Myślę, że to jest serialowy wymysł, o tak bym powiedział.
Wymysł scenarzystów, no chyba musi coś takiego mieć miejsce, ponieważ Bohater, który sprawia dobre wrażenie wśród widzów, tak? Widzowie go lubią, właśnie tak jak mówię, zdejmuje mu się tą maskę tego właśnie naprawdę super opiekuńczego, troskliwego, kochającego męża, ojca, dziadka, no to musi być też ta kobieta, która go do tego...
A, i się zdejmuje mu te moce tym. I jest później. Okej. No nie może sam z siebie, przecież wiadomo, co by było. No dobra, mamy, ona wymyśliła, a on uległ.
On uległ, małżeństwo Danusi i Marka się rozpadło, ale ze zdrady Marka z Natalią narodziło się dziecko.
No dobra, to zobaczmy, jak ono powstawało w takim razie.
Panie Ziemiński, nie znałam pana z tej strony.
Ja siebie też nie.
Mnie się podoba.
Żona dzwoniła.
Żona dzwoniła.
To jest...
Zawsze dzwoni żona w najmniej odpowiednim momencie.
To powiem ci, że seriale serialami, ale wydaje mi się, że żony i członkowie rodziny mają taki wszczepiony jakiś zmysł, że wiedzą.
Radar jest na pewno.
A ona podejrzewała? Tak, znaczy nie mówię, że dzwoni...
Nie, nie podejrzewała. Ona nawet nie podejrzewała do momentu, aż się dowiedziała.
Nie. A ty podejrzewałeś, że on odwali taki numer?
Nie, nie podejrzewałam. Chyba nikt Marka o to nie podejrzewał. Ale tak jak mówię, wątek był wprowadzony też stopniowo, to nie była szybka zdrada. <laughs> Budowała mocne napięcie wśród widzów.
Mhm.
Widzowie się tego spodziewali, ale no, łudzili się. No, ci najwierniejsi fani Marka łudzili się, że jednak do zdrady nie dojdzie.
Dlaczego ona napisała o tym do ciebie?
Chciałem powiedzieć, że to nic, ale będę miał z nią dziecko.
Dobrze, więc żona znika, w sensie no wyjeżdża, jeżeli chodzi o główny wątek.
Zdrada, dziecko.
Pojawia się dziecko i co dalej?
Pojawia się dziecko, jest poród. Wydaje się, że sielanka Marka i Natalii potrwa długo i będą zawsze tak mieli.
I że oni będą no już na zawsze, bo mieli być, rozumiem, to nie tak.
Tak, to nie było tak, że Marek tej zdrady żałował. Co prawda Danusię przepraszał. Jest scena, kiedy się w piersi bije, no ale do Danusi wrócić nie chciał. Chciał być z Natalią i ich dzieckiem.
Czy Natalia była młodsza, zapytam go.
Była młodsza, jak widać na załączonym obrazku, mniej więcej w wieku córek Marka.
Boże, no.
Dorosłych córek.
Co za głowa. No dobra, no to rodzi się dziecko.
Tu chyba głową nikt nie myślał w tym wątku.
Nie tą. Rodzi się dziecko, ma być sielanka, ale...
Ale niestety sielankę zdradzających kochanków przerywa śmierć Natalii. Natalia ginie pod kołami samochodu, zostaje Marek sam z dzieckiem. No i co się staje? Przewiduj dalszą przyszłość, nie znając wątku.
No nie wiem, ale on wychowuje to dziecko dalej.
Wychowuje, czy wychowuje sam? Nie sam, bo nie, jaką Bożenką?
Z Bożenką. Jak się nazywa jego żona? Danusia, przepraszam, z Danusią.
Wychowuje dziecko z Danusią. Absurd goni absurd, ale tak.
Jezu, ona ma wielkie, ale nie, ona ma wielkie serce, ta Danusia, słuchaj.
Wszyscy, którzy znają Danusię.
Wiedzą, że ona by to poszła.
Tak, tylko ona chyba mogłaby coś takiego zrobić na Wspólnej.
Ona z miłości.
No nie licząc Marii Zięby, bohater.
No tak, ale Danusia, i co, i wychowuje. Danusia mówi, a co on jej powiedział, że to...
Wychowują do teraz, tak? Danusia wybacza wspaniałomyślnie. No chyba wziął ją trochę na litość. Został sam z dzieckiem, Natalia umiera, on w rozpaczy, no nie ma z kim tego biednego, małego, porzuconego dziecka wychować, bez matki. No nie miała innego wyjścia.
No dobra, i...
Ale miłość zatriumfowała, narodziła się na nowo, teraz są szczęśliwym małżeństwem, więc zdrady czasem prowadzą do zupełnie nowych rozdziałów w życiu bohaterów.
No i nowych bohaterów. Zapytam inaczej, bo wydaje mi się, że akurat Marek to nie. Czy bohaterowie, którzy zdradzali, zdradzają ponownie? Czy po prostu są zdradzającymi już na zawsze, że tu się coś pojawia, tu się coś pojawia? Czy jak przejrzysz tak w pamięci, czy bardziej jest tak, że oni no albo budują nowe związki, albo no nigdy tego nie robią, bo jest im wstyd, bo się przyznali, bo jak wiemy, większość tutaj jednak uległa sile swojej woli najpierw, a później już uległa sobie i musiała się przyznać.
No są seryjni zdrajcy, tak? Zdarzają się takie przypadki w serialach, no ale ciężko też wrzucić wszystkich do jednego worka też.
Okej, to dajmy numer 5 w takim razie, jeżeli chodzi o zdrady.
No i tutaj wisienka na torcie, zapowiadana przeze mnie, zdrada wszechczasów, według mnie i według wielu widzów i według wszystkich, którzy kochają serial M jak Miłość i którzy z zapartym tchem śledzili losy Marka i Hanki Mostowiaków. Marek zdradza Hankę. Z kim? Z Grażyną.
To faktycznie jest coś, co chyba jest takim elementem historii naszego kraju w ogóle, prawie jak śmierć w zasadzie pani głównej bohaterki tej historii, no bo jednak on też był taki, powiedziałbym, chyba nie wskazujący albo nie zdradzający cech zdradzającego.
No nie był. No Marek był na początku serialu faktycznie Marek wracający do Grabiny z pracy w Niemczech sprawia wrażenie osoby, która no niekoniecznie nadaje się na męża ojca, ale potem z czasem miłość do Hanki sprawia, że Marek nigdy w życiu by się do zdrady nie posunął. No i oczywiście tu pojawia się Grażyna, która go do zdrady nakłania. Kolejna zła kobieta w naszym rankingu.
Ale faktycznie w większości mamy po prostu cwaniackie kobiety takie.
Tak mniej więcej konstrukcja zdrady wygląda.
Mhm.
Najczęściej właśnie w przypadku tych związków, które się rozpadają, któraś ze stron jest właśnie tą sprytniejszą, któraś jest kuszona, ale tutaj w naszym rankingu kobiety no, są tymi ciemniejszymi mocami w związkach i w romansach.
Kuszona. Dobra, to przeżyjmy to w takim razie naocznie teraz.
Jednak przyszedłeś.
No. Będę się za to smażył w piekle. Strasznie się za tobą stęskniłem.
Jesteś pierwszym mężczyzną, w którym się zakochałam. Trwa już to tyle lat. A ja wreszcie nie boję się o tym powiedzieć. To najpiękniejszy wieczór w moim życiu.
Jeszcze idzie, wiesz, w takie grube tony, że najwspanialszy wieczór w życiu. No i polska kołderka.
A słyszałeś jego tekst?
Polskie sceny.
Będę się za to smażył w piekle.
Tak, ale od tego zaczął. Ale to takie pierdzielenie, powiem ci, będę się za to nie żałował.
Nie żałował. Nie żałował przez 50 odcinków prawie, no zaokrąglając oczywiście.
A kto do tego doprowadził, powiedz mi jeszcze, Aga?
No myślę, że tutaj wina się rozkłada po połowie. No Marek też nie był tutaj w tym momencie, kiedy się narodził jego kryzys z Hanką, jakąś osobą, która szczególnie zabiegała o to, żeby ten kryzys zażegnać. No Grażyna po prostu wykorzystała okazję.
Jak to brzmi strasznie.
To brzmi.
I gdzie to się stało, powiedz?
To się stało w mieszkaniu Grażyny. Tam Marek szukał pocieszenia, tam szukał...
A bo był kryzys, ona go pocieszała i pocieszyła.
Taki scenariusz, który powtarza się często, ale w tym przypadku, jak wszyscy wiemy, Derka.
Kołderka i Marek.
<laughs> Romans trwał wiele odcinków, tak? 14 lat temu.
I Hanka nie wiedziała nic.
Hanka nie wiedziała, nie spodziewała się, nie podejrzewała. Marek zawsze jakoś sprytnie lawirował do tego stopnia, że oczywiście zostawał dłużej w pracy, pracował wtedy w Warszawie, więc do serialowej Grażyny nie wracał, nic.
I nic nie wie.
Nie domyślała się.
No to przyznał się.
Przyznał się, ta scena jest straszna, więc trzymaj się mocno.
Tak? No dobra, to jedźmy z nią. Trzymam się, trzymaj mnie.
Hania, zaczekaj.
Zostaw mnie!
Zaczekaj, proszę cię, Hania.
Zostaw mnie, puszczaj mnie!
Hania, proszę cię.
Wracaj do swojej Grażynki.
Ja proszę cię, rozmawiaj ze mną.
Boże, jaka ja byłam głupia! Jaka ja byłam głupia! I to nie była zwykła zdrada, co? Kochałeś ją? Tak? To była miłość, co? Pieprzona miłość!
Hania, proszę cię.
Jak długo to trwało?
To nieważne. Nie wiem, długo.
Nienawidzę cię, rozumiesz?
Ale ja cię kocham.
Nienawidzę cię, rozumiesz?
Hania, ja cię
Widzę po twojej minie, że jesteś w ciężkim szoku.
Widzę, jak Małgorzata Kożuchowska mówi, dziękuję Akademii, jak dostaje Oscara za te ciosy.
Powinna, powinna.
Tylko.
Śnieg nie opadł z kurtki ani jednej, ani drugiej. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
Tak, zwróciłem, ale wiesz, to dużo przyklejania spowodowało, że tak to się kończy. No, ale odpowiedź, ile to trwało, nie wiem, długo.
Długo. Trwało długo. Widzowie to śledzili przez, tak jak mówię, 50 odcinków. To było
Czemu nikt tej Hance nie powiedział, to mi powiedz.
no, rozbijać takie z pozoru szczęśliwe, kochające się małżeństwo. Były dzieci, dwójka adoptowanych, jedno biologiczne. Ciężka sytuacja.
No i faktycznie to z tego, co ja wiem, to co zmienia wszystko w polskich serialach, czyli to zdrada sezonu, można powiedzieć, no chyba pierwsza taka spektakularna. Chyba że w Klanie padło coś wcześniej.
Spektakularne.
Tam Jureczek miał też...
Nie, M jak miłość to taka zdrada, która naprawdę jest okrzyknięta zdradą wszechczasów.
Pamiętasz, jak widziałaś to oglądając serial?
To było 14 lat temu, pamiętam i do dziś mocno przeżywam tę scenę.
Cóż mogę rzec? Zaskakuje mnie to, że mamy tutaj głównie kobiety, które lawirują, które namawiają. To mnie dziwi. Dziwi mnie też, że tak łatwo się panowie przyznają. Skoro już zdradzają, to później mięknie im serce. Wiadomo, że to są postaci, to nie ma nic wspólnego z prawdą, ale dziwne.
Dziwne, ale no z jednej strony, z drugiej strony, znaczy z jednej strony dziwne, z drugiej strony no musi się przyznać, żeby napędzić ciąg dalszych wydarzeń.
No tak, dzieje się więcej, bo jakby udawał, to by to zmarło po prostu samo w sobie.
No nie może to trwać zbyt wiele. No, kobiety nie mają też klapek na oczach, żeby zdrady nie dostrzec.
No a Hanka, przepraszam cię, tyle odcinków, nic. No dobrze, co zrobić? Nie zdradzajcie nikogo. Nawet w serialu. Chociaż w serialu to można chyba, jeżeli jest się postać.
Bez zdrad w serialu nie mielibyśmy takich emocjonujących wątków i takich chwytających za serce scen.
To prawda i muszę ci przyznać, że to ekscytujące przeżycie poznać takie zdrady z polskich seriali.
No, mam nadzieję.
Naprawdę. Bo super zdrady w super serialach, można by powiedzieć nawet.
Dokładnie.
To była Wielka Piątka, to była Agnieszka Pyź, ja jestem Rudy. Dziękujemy bardzo, polecamy kolejne super seriale. W następnym odcinku Aga znowu otworzy chirurgicznym nożem ciało polskich seriali i będzie zaglądać do nich. Do zobaczenia. Co złego to nie my.